No, no, no słuchajcie. Przedstawiamy, przedstawiamy e, fenomenalne osoby, e, które wspierają mnie nas na Patronite. <grydy> e, I jedziemy z tym koksem. A osoby patronujące, matronujące i wiecie, po prostu dające wsparcie. To w części Wy, a w części nie wy, czas niektórych tutaj pewnie nie ma, a niektórzy jeszcze nie dołączyli. Ale w tej chwili są to. Dawcy pizzy. Adam Pawows Pawowski, Rana Fesak, Umiak, cześć, jestem Janek, Jacek Kiliański, Małgorzata Sajnok, Czubeska, Neuroshima, Miki, Fiki i Elej. Osoby dające kawę z ciastkiem. Julia Gierynowicz, Chrysku, Hypatia, Michał Piotrowski, Krzysztof Karniński, Kamil Kuliga, Chris Dobbs, Szobrowny Kucyk, KTBM32, Marysieńka, Emil, Danji, uuuu... Dawczynika, Wydrowka, Adam, Kropster, Borsuk Cukrowy, George Soros, Lila Watia, Martyna Wilczek, Aleksandra Lemierz, Marcin Harasimowicz, Silwanelka, Karolina Rewo, Azur Robin, Veronmi i Barnaba. Oraz osoby dająca herbatę, Arkadiusz Gumiński, Lobelium Kryzium, e, Splend, Klusek, WZK, Herbaciara, Jakub kołodzieczyk, Kardarto to Podkreślnik, Michał Jaśkiewicz, Paweł Pawlik, Kolmifej i Kot Gruszka. I, i re, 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 relindel, del relindel, del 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 jedziemy kurwa del tym nie ma się del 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 on del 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 więc na pewno mają coś mądrego do powiedzenia. Planowałem dziś, żeby uchodźcy brali tylko po jednym rzepuśnicy szamponie i tyle, żeby wystarczyło dla każdego. O Boże. Świetna zabawa. Bardzo mi przykro, komodorzyce. 27 lutego Władimir Putin podczas konferencji z rosyjskimi generałami wypowiedział słowa, które odbiły się głośnym echem na całym świecie. Mowa oczywiście o postawieniu w gotowości sił nuklearnych Rosji. Co ta informacja tak naprawdę znaczy dla świata? Czy to oznacza, że szykuje się wojna nuklearna? Czy może jednak był to zwykły blef i testowanie reakcji Zachodu przy jednoczesnym wzbudzaniu paniki? Broń jądrowa sama w sobie to potężne zagrożenie dla świata. Jej niszczycielska moc jest ogromna, co widać chociażby po wybuchach na Hiroshimie. Jednak w grze politycznej jeszcze skuteczniejsza jest jako argument leżący na stole. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się 10 argumentom, dlaczego Putin nie może, albo wręcz nie chce, użyć swoich sił nuklearnych. Informacja dla nowych widzów. Ta analiza jest jedną z wielu subiektywnych, przedstawiających jakąś konkretną perspektywę. Ma to na celu poddać refleksji Twoje spojrzenie na świat, abyś mógł lub mogła wydostać się z pewnych baniek informacyjnych i wyciągnąć własne wnioski. Skutecznie warto znać dwie strony medalu, a nie karmić się tylko tą, która sieje powszechną panikę. Przykładowo, jeśli są na kanale odcinki o tym, że Polska to najlepszy lub najgorszy kraj na świecie, to nie oznacza to, że jest to prawda objawiona. Nie ma nawet obiektywnych narzędzi, żeby wydać taki osąd, jest to po prostu szereg argumentów ukazujących pewną perspektywę, a pomiędzy tym, co najlepsze i tym, co najgorsze, jest oczywiście całe spektrum innych zjawisk, które ty sam, jako świadomy odbiorca i dobry obserwator, możesz wziąć pod uwagę. Dlatego media głównie karmieni paniką, o ataku na Polskę, o wojnie nuklearnej, warto dla. Czy oni właśnie robią odpowiedź do Atora? ...własnego spokoju ducha poznać drugą perspektywę, za którą też mogą stać mocne argumenty. 1. Putin nie decyduje w pojedynkę, bowiem kody nuklearne w Rosji leżą w rękach trzech osób. Władimir Putin, Siergiej Szojgu i Walerij Gerasimov, czyli odpowiednio prezydent, minister obrony narodowej i szef sztabu Generalnego Federacji Rosyjskiej. To właśnie oni dysponują kodami nuklearnymi tego kraju, a do uruchomienia rakiet potrzebne jest zatwierdzenie procesu przez całą trójkę. Słowa o stanie gotowości natomiast nie są dosłownie ujęte w żadnym rosyjskim protokole, więc tak naprawdę niewiele znaczą dla generałów. Dlatego ciężko sobie wyobrazić sytuację, w której zdesperowany Putin pod wpływem impulsu podejmuje decyzję o odpaleniu rakiet. Nawet jeśli jego stan psychiczny wskazywałby na brak zrównoważenia, to jego współpracownicy wciąż mają głos. Oczywiście może wydać im rozkaz, który następnie będzie rozpatrywany i dyskutowany. Jednak lepsze to niż oddanie przycisku zagłady w ręce tylko i wyłącznie jednej osoby, która w dodatku, według doniesień zachodniego wywiadu, przeżywa aktualnie ciężki moment pod względem stanu zdrowia i stabilności psychicznej. Kurna prawda. 2. Celem Putina nie jest wojna światowa, tylko zdobycie Ukrainy. Czyli odzyskanie utraconej 30 lat temu strefy wpływów. Wojna nuklearna nie służy jego celom. Paul Herr, starszy wykładowca studiów globalnych na Uniwersytecie w Bostonie, argumentował, że prawdziwym celem Putina jest połknięcie Ukrainy i przywrócenie Pewnie historycznej pierwszy. potęgi imperialnej Rosji. Jego celem nie jest doprowadzenie świata do wojny nuklearnej, powiedział Herr. Herr zinterpretował eskalację Putina jako reakcję na falę międzynarodowych nacisków i sankcji. Czuję, że to sugeruje, że Rosja jest popychana przez surowe sankcje i jedność Europy, powiedział Herr. Mamy oczywiście nadzieję, że Putin nadal będzie racjonalnym aktorem, dodał, przypominając, że wojna nuklearna jest przeciwieństwem tego, co chciał osiągnąć. 3. Rosja ma ogromną przewagę liczebną nad te ukraińskim te, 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 te. wojskiem. Nie musi używać atomu, żeby wygrać. Nie ma powodu do tak brutalnych posunięć. Matthew Ban, profesor w Harvard Kennedy School i były doradca biura polityki naukowej i technologicznej prezydenta Billa Clintona, początkowo powiedział: Myślę, że praktycznie nie ma szans na użycie broni jądrowej w sytuacji na Ukrainie. Głównym powodem, powiedział Ban, jest to, że Stany Zjednoczone i ich sojusznicy z NATO dali jasno do zrozumienia, że nie wyślą wojsk na Ukrainę. Bez groźby interwencji wojskowej Putin nie ma powodu, by używać swojej broni jądrowej, zwłaszcza, że Rosja ma oszałamiającą przewagę liczebną nad ukraińskim wojskiem. Dlatego dowódcy i państwa członkowskie NATO, jak mantrę, powtarzają, że nie będą interweniować na Ukrainę, wysyłając swoje jednostki. Ma to na celu uspokojenie Putina. 4. Straszenie atomem to groźba nie tylko dla innych krajów, ale również dla obywateli Rosji. Ze wszystkich państw na świecie, jedynie Stany Zjednoczone, mają doświadczenie i były zdolne do zrzucenia broni nuklearnej na cywilów. To powinno Co? dać ludziom do myślenia, do czego Amerykanie są zdolni w obronie swoich interesów. Dlatego Putin, grożą zachodowi użyciem broni atomowej, kopie tak naprawdę grób dla Moskwy. Co? Jezus, to czy... okej, okay. pomijając wielkość wojska, która jest super relatywna i głównoprawda, prawda, że Rosja ma tej nieskończoność więcej żołnierzy, bo rozmawialiśmy o tym więcej niż raz, ale ja przypomnę Wam i, i ja, to, ja to trochę się cieszę, że, że, że Pączek strzelił, i sobie, poszedł, bo nie będę musiał, musiał przynajmniej się kłócić o to. Eee... Istnieje wiele przesłanek, że Amerykanie użyli broni atomowej de facto niepotrzebnie i de facto. Eee... Bardziej, żeby przestraszyć wszystkich innych, a nie po to, żeby faktycznie wygrać wojnę, która i tak już była wygrana? Więc z tym, do czego Amerykanie są zdolni, to jest w ogóle dużo bardziej skomplikowany temat. Natomiast, no, zgadzam się z perspektywą tego, że Moskwa zmieniłaby się w szkło, gdyby zdecydowała się zaatakować jądrowo. Amerykanie nie będą się wahać, jeśli w jakikolwiek sposób ich interes będzie zagrożony. Zresztą, nie tylko oni. Odpowiedzieć na nuklearne groźby można na różne sposoby, albo studząc atmosferę, albo wręcz przeciwnie, przypominając Putinowi, że inne kraje też taką broń posiadają. Póki co, są to takie zawody kulturystyczne liderzy państw prężą muskuły w mediach, może zrobią jakieś ćwiczenia i manewry, ale nic więcej. Do bezpośredniej konfrontacji jeszcze daleko. 5. Wojna nuklearna jest nie na rękę Chinom. Chiny są mocarstwem, które aktualnie najmniej potrzebuje globalnego konfliktu. Tempo ich rozwoju gospodarczego i militarnego jest tak potężne, że z łatwością przeganiają Stany Zjednoczone. Globalny Nieprawda. konflikt spowodowałby ogromne spowolnienie w chińskiej gospodarce, gdyż znaczną część swoich towarów po prostu eksportują. W sytuacji światowej wojny... Chińska gospodarka w tej, tej chwili ...kontrakty i przede wszystkim tracą tempo rozwoju. Ktoś może zapytać, co wspólnego z konfliktem mają Chiny? Dawniej rzeczywistość globalnej polityki była dość dychotomiczna. Liczył się głównie Związek Radziecki i USA. Dziś natomiast Chiny stały się trzecim poważnym graczem na rynku. I ten poważny gracz póki co nie nakłada sankcji na Rosję, a wręcz potępia Zachód, że tak surowo się z Rosjanami rozlicza w kwestii gospodarczej. Nie można tego nazwać jeszcze sojuszem rosyjsko-chińskim, jednak można dostrzec tu pewne przesłanki i współpracę. Nie bez powodu Putin rozpoczął inwazję dopiero po zakończeniu igrzysk w Pekinie. Lol. Putin liczy się ze zdaniem Xi Jinpinga, a jemu na wojnie nuklearnej... Xi Jinpinga, baranie! ...nie zależy. Ostatnie doniesienia mówią nawet, że Chińczycy są gotowi być mediatorem w sprawie ukraińskiej, stawiając się tym samym w roli kraju niosącego pokój, kolejny ptryczek w nos dla USA. 6. Atom to as w rękawie Putina. Nie użyje go przy tak błahej okazji. Ta technologia zapewnia bezpieczeństwo przed inwazją na Rosję, bo to jedyne co im pozostało. Wyłączając z potencjału militarnego Rosji broń atomową, to ich wojsko wcale nie prezentuje się jako światowy numer jeden. na NATO, Stany Zjednoczone same w sobie, a nawet Chiny, które przecież z Rosją graniczą na potężnej przestrzeni, mają równie dobre, o ile nie lepsze wojska. Rosja ma potężne terytorium, niezagospodarowane połacie terenu stanowią naturalną fortyfikację obronną, ale to atom jest bronią w ręku tego hegemona. Nie ma zwyczajnie sensu z tej broni strzelać, jeśli nie stoi za tym żaden interes ani żadna chęć obrony przed inwazją. Widać to chociażby po żołnierzach, których wysłano na walki. W internecie można znaleźć masę nagrań z jeńcami rosyjskimi, którzy mają dosłownie po 20 lat i tłumaczą się, że przyjechali na ćwiczenia. Dowódcy rosyjscy musieli wiedzieć, kogo wysyłają na front, widać więc, że skoro Putin nie chciał w cudzysłowie marnować swoich doświadczonych żołnierzy na walkę z Ukraińcami, to tym bardziej nie będzie rozrzutny w przypadku strzelania atomem. 7. Traktaty, porozumienia i pozostałości po zimnej wojnie. Broń nuklearna jest skuteczniejsza jako straszak. Najważniejszym dokumentem jest traktat o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, podpisany w 1968 roku, w 1995 roku przedłużony bezterminowo. Traktat wprowadził podział na państwa nuklearne i nienuklearne. Do pierwszej grupy zaliczono państwa, które dokonały próby jądrowej przed 1967 rokiem, a więc Chiny, Francję, Stany Zjednoczone, Wielką Brytanię i Związek Radziecki. Konkretna kategoria oznacza określony zakres praw i obowiązków. Mocarstwa nuklearne zwolniono z międzynarodowych kontroli, jednak zobowiązane zostały do nierozprzestrzeniania technologii broni jądrowej wśród państw nienuklearnych. Grupa państw nienuklearnych zrezygnowała z chęci posiadania broni nuklearnej oraz zadeklarowała wykorzystywanie energii jądrowej jedynie w celach pokojowych. Wszystkich sygnatariuszy obowiązuje wymiana informacji. Wyspecjalizowaną kontrolę nad pokojowym wykorzystaniem energii atomowej sprawuje utworzona w 1957 roku. No tak, międzynarodowa tylko że na tej liście nie ma między Pakistanu. 170 członków skupia większość państw nuklearnych, poza Koreą Północną, która wystąpiła z agencji w 1994 roku i intensywnie współpracuje z ONZ, przedstawiając swoje raporty Zgromadzeniu Ogólnemu ONZ oraz Radzie Bezpieczeństwa ONZ, choć nie posiada statusu agencji wyspecjalizowanej ONZ. Oczywiście traktaty te brzmią pięknie i wznośle, jednak chodzi w nich o coś innego. W okresie zimnej wojny nastąpiło w pewnym momencie odejście od ideologicznego starcia pomiędzy mocarstwami, a rozpoczęła się efektywna współpraca gospodarcza. Współczesny, mocno zglobalizowany świat spowodował, że gospodarki poszczególnych państw są od siebie bardziej zależne niż kiedykolwiek wcześniej. Idealnie obrazują to aktualne sankcje nakładane na Rosję i blokowanie jej dostępu do globalnych systemów finansowych. Współcześnie państwo działające w pojedynkę, bez jakichkolwiek współpracy międzynarodowych, byłoby odpowiednikiem Korei Północnej pod kątem. No tak, tylko że w ogóle pokazanie tego jak w jakiś dupy yy, sposób, bo jakby krajów, które mają. W tej chwili posiadają broń jądrową jest 9. I pokazanie kilku tak na, na losowej zasadzie, mimo tego, że na przykład ten banu na testy nuklearne nie podpisało nie podpisały Indy, Indie, Pakistan i Korea Północna na przykład. Mało tego nie wymieniono Izraela, który też ma broń jądrową. E, chyba, że, chyba że mi się przywidziało, ale wydawało mi się, że tam nie było Izraela. Nie było Izraela, a Izrael e, pierwsze testy przeprowadził w 60. E, więc e, w tym samym momencie co Francja? Dobrobytu. Dlatego zaczęto odchodzić od stawiania państwa w centrum i postanowiono tworzyć wielopaństwowe instytucje Unię Wspólnotę Gospodarcze. Broń nuklearna stała się więc nie tylko synonimem statusu potęgi militarnej, ale dodatkowo gwarantowała dominację w regionie lub w swojej wspólnocie gospodarczej. Państwa niezdolne do osiągnięcia własnego arsenału nuklearnego stawały się członkami istniejących systemów bezpieczeństwa zbiorowego. Na naszych oczach dzieje się więc przekształcanie państw, jakie znaliśmy dawniej, we wspólnoty militarno-gospodarcze. Putin nie walczy o Ukrainę jako państwo, walczy o swoją strefę wpływów. 8. Użycie broni jądrowej jest równoznaczne ze straceniem statusu prezydenta. Nie będzie czym rządzić. Wszystkie szlaki handlowe, systemy, miasta, organizacja a w szczególności ludzie zostaną zbombardowane. Żeby mieć władzę, trzeba mieć w tym rządzić. Użycie tak zabójczej broni może potencjalnie spowodować, że nie będzie Moskwy i pięknego Kremla, nie mówiąc już o potężnych stratach w ludziach i odbudowie kraju, która będzie trwać dekadami. Ktoś może powiedzieć, że co ma wspólnego jedna taktyczna bomba, wysłana przykładowo na Kijów z kompletną nuklearną zagładą. Patrząc krótkoterminowo, oczywiście niewiele, jednak konflikt nuklearny może eskalować w nieświadomym kierunku. Jest takie powiedzenie odnośnie wojny, w nieświadomym że kierunku? przebieg, dopóki nie padnie pierwszy strzał. Później już nic nie jest przewidywalne. Tym bardziej ma to odniesienie do użycia atomu. Wszyscy mają procedury postępowania i rzekomo są gotowi na różne scenariusze, lecz tak naprawdę to nikt nie wie, w którym kierunku mógłby pójść konflikt nuklearny. 9 ograniczona liczba bomb. Rozpoczęcie konfliktu nuklearnego byłoby błędem taktycznym ze strony Rosji. Dlaczego? Odpowiedzią jest potencjał nuklearny USA. Mimo że oba kraje ilościowo Co? dysponują podobną siłą ognia, to Stany Zjednoczone mają znacznie większy zasięg. Ale jak to? Przecież to Rosja rozciąga się przez pół świata. Owszem, natomiast Stany mają swoje bazy wojskowe wszędzie dookoła. Azja, Europa, Hawaje, Alaska. Te wszystkie miejsca są zdolne do przeprowadzenia ataku na jedną, jedyną Rosję. Pomimo że Rosja Co? jest ogromna, to ma tak naprawdę tylko miasta i poza tym bezkresne przestrzenie. Wystarczy zneutralizować te miasta, począwszy od Moskwy i Petersburga, oraz zająć się bazami wojskowymi i Wielki Kolos dosłownie upada. USA natomiast stworzyła nuklearną sieć na całym świecie i zniszczenie jej potencjału jest o wiele trudniejsze. Wymaga ataku Bóg na kilku a ilość bomb jest ograniczona. 10. Putin chce być zapamiętany jako Wielki Car, jedyne czego mu brakuje w życiu pełnym luksusów. Zastosowanie broni atomowej sprawi, że zostanie zapamiętany jako tchórz. Putin miał już pewnie w życiu wszystko oprócz głośnej, bohaterskiej i zwycięskiej wojny, po której postawił mu kilka pomników na Placu Czerwonym. Podbój Ukrainy stał się dla niego idealną okazją, a przy okazji kreował swój wizerunek w Rosji jako obrońca uciśnionych i wielki mąż rosyjskiego stanu. Jeśli wygra zbrojnie na Ukrainie, a konflikt światowy nie wybuchnie, to jego cel zostanie osiągnięty. Za parę dekad Rosjanie zapomną o agresji. A będą wspominać z jakim wielkim poświęceniem Putin odzyskał utracone radzieckie ziemie, tak samo jak my dziś wspominamy chociażby Napoleona, który też niejedno życie ludzkie ma na sumieniu. Mam nadzieję, że jakieś ostry argumentujemy Napoleona. Daj znać, które rzeczy uważasz za najmocniejsze. i Nie zapomnij odwiedzić niewiem.pl. Do usłyszenia. Kurwa Dobra, to ja teraz odpowiem na tego. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o broń jądrową, należy pamiętać, że zarówno USA, jak i Rosja mają nuklearną triadę, tak? Czyli mają broń, która jest odpalana z lądu, z łodzi podwodnych i z powietrza. W związku z czym to nie jest takie u. E, wszystko, się zje, wszystko się zjebało, e, i, i teraz nagle, nagle Rosji przetrącono kart, ponieważ jeżeli Rosja działa na przykład w ten sam sposób, w jaki działa e, tego, w jaki działa Wielka Brytania, która ma broń jądrową tylko na łodziach podwodnych, no to. Kapitanowie każdej łodzi podwodnej mają specjalną, zamkniętą kopertę na wypadek utrat, permanentnej utraty kontaktu z bazą, z informacjami co mają zrobić, nie? I e, jedną z rzeczy, które potencjalnie mogą być w tej kopercie zapisane to jest dwie, naciśnij wielki czerwony guzik, a potem spierdalaj, nie? Szczególnie, że łodzie podwodne są zajebiście trudne do przechwycenia. Łodzie podwodne są najbardziej wykrywalne jak się wynurzają. W sumie to ciekawe jaka by była reakcja Zachodu, gdyby potem już nie wiesz co gnieba. O Jezus, nomader. Ja mówiłem mówiłem o tym. Jak Rosjanie robili gry wojenne, to rzucali na jedno miasto bombę. I stawiali, że to odstraszy resztę zachodu. Tylko, nie na ukraińskie miasto. Także, także wiecie, to jest takie, to jest takie, ja rozumiem, że to może być głaskanie, czy troszeczkę odbijanie pierdolenia Atora i w tym kontekście to, rozumiem, że to wideo może być przydatne, ale ta argumentacja jest mierna, no. Bo oni mają większą armię. Ta, ta, jak tam idzie im zapewnienie logistyki dla tej części armii, którą już odpalili? Każda łódź podwodna przynosząca pociski balistyczne mogą w postaci amerykańskiej łódź podwodnej, dlatego Rosja zainwestowała bardziej w ICBM u nich na lądzie. E, Rezarus, podobno. Jest dużo rzeczy, które podobno. Zakładanie, że, że jedna strona jest dramatycznie lepiej przygotowana do drugiej od drugiej, to ten to, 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 to niezawodny sposób na to, e, e, żeby, tak, żeby, żeby być zawiedzionym.